Moja kochana taksóweczka. Minął lipiec. Minął pełny miesiąc mojej pracy na taxi. Widzicie? Nie zrezygnowałem. Kto mi źle życzył? Kto powiedział, że wytrzymam tylko 3 dni? Czas chyba się popukać po główce. Emil już robi miesiąc i jakoś nie rezygnuje. Będzie się rozwijał dalej w tym temacie. No ale czas spojrzeć rzeczywistości w oczy. Zrobię wam miesięczne podsumowanie, ile tak naprawdę zarobiłem w ciągu miesiąca. To zaczynamy. Dobra, jestem na pełnym podsumowaniu. I słuchajcie, sprawa jest na tyle poważna. Wiem, że wracacie z różnych krajów, zastanawiacie się, co robić w swoim życiu po powrocie z emigracji. I jakby chciałem wam powiedzieć, że pracowałem w paru pracach w Polsce i jakby no nie mogłem się odnaleźć wśród ludzi, którzy mnie otaczali, no bo po prostu inną mentalność mieliśmy. Nieważne jak to brzmi, ja robiłem na zachodzie i po prostu inaczej to wszystko widzieliśmy. Tutaj w Polsce jest bardziej, w polskich pracach dużo nagadywania, obgadywania i tak dalej. Dlatego nie poszedłem tą drogą, żeby robić dla kogoś, poszedłem w swoją stronę i wybrałem tego Bolta. I między innymi chcę się na nim utrzymać tylko dlatego, bo jestem sam sobie szefem. No i też nikt mi nie będzie mówił, jak mam pracować. Wiecie, o co chodzi. Dobra. Pomijam tą kwestię, bo się za mocno rozgadam. Chodzi o samego Bolta. Przedstawię wam realne dochody, ile ja zarobiłem przez cały miesiąc, ile godzin pracowałem. Podsumuję cały ten miesiąc, ale wnioski musicie sobie sami wyciągnąć, czy komuś się opłaca, bo każdy ma inną sytuację jakby finansową i różne działalności można podpiąć pod to, inaczej każdy będzie miał ZUS-y, no i tak dalej, i tak dalej. Ja wam tylko tutaj opowiem realnie, jak to wszystko się spina finansowo. To jest tak. Dzisiaj jest sobota, wy oglądacie to w niedzielę. Jeszcze wam nie podsumowałem tego tygodnia, w którym jesteśmy, czyli od poniedziałku do tej niedzieli, jak ja pracowałem. To od razu wam tutaj powiem, jak się spiął ten tydzień. Jakby jestem też troszeczkę na tej zasadzie, Że uczę się tego i to musi głośno wybrzmieć. Jeżdżę tylko na jednej aplikacji, na początku było w miarę, później to się wszystko zawaliło, ale jakby składa się na to dużo czynników, że to był ostatni, trzeba wziąć pod uwagę, że w Polsce ludzie nie mają pieniędzy, którzy też się poruszają między innymi Boltami, bo jakby wiecie, koniec miesiąca się zbliża, też są ludzie gdzieś, gdzie pożyczają pieniądze, żeby po prostu przetrwać i tych kursów jest mniej. Trzeba to wziąć pod uwagę, co innego już jest po 30, jak jest pierwszego, jak są wypłaty, później 10 i to przedstawiam jakby to wszystko, to co wy mi pisaliście, ja to sobie po prostu przeanalizowałem, że takie coś może też mieć miejsce. Nie wiem, czy tak jest, ale może tak jest, może tak być, bo no nie jednej osoby też osobie nie ukrywam, że jakby pomagam, słuchajcie, jeżeli już tam dochodzi do końca miesiąca. No nie każdemu jest lekko. Także to też jakieś czynniki są. No dobra, słuchajcie, mój tydzień minął tak, że w poniedziałek nie pracowałem. Zrobiłem sobie wolne, bo będę pracował bez żadnej presji, będę pracował kiedy chcę, ile chcę. I w poniedziałek stwierdziłem, że nie będę pracował. Także poniedziałek nie pracowałem, ale we wtorek zrobiłem 10 godzin i 44 minuty. W środę zrobiłem 9 godzin i 26 minut. W czwartek pracowałem 10 godzin i 23 minuty. W piątek pracowałem 8 godzin i 34 minuty. Dzisiaj, jak to nagrywam, jest sobota, nie pracuję i jutro jest niedziela, też nie pracuję. Także przepracowałem 4 dni w tym tygodniu, a razem wyrobiłem swoją normę, gdzieś gdzie obiecałem, że będę pracował rzetelnie i rzetelnie wam to wszystko podsumowywał. Czyli zrobiłem tak, jak powinno to wyglądać u każdego Polaka, który chce korzystać z życia, 39 godzin. No tam jednej godziny brakło, co prawda, do tych 40, no ale myślę, że to jest bardzo wybaczalne. No dobra, jeśli chodzi o zarobki, zarobki się spięły. Już wam mówię. Gdzie ja to zapisałem? Chwilkę. Zarobki się spięły na poziomie za te 40 godzin 1300 zł. A paliwa wyjeździłem za 300 zł. No tam zostało mi na pewno leciutko ponad tysiaczek, tam 1000 chyba 5 zł, nie? Czyli reasumując ten tydzień, Wyszedł tysiak, no i jeżeli bym czysto teoretycznie robił tak przez 4 tygodnie, to by było 4 koła i nikomu nie podlegam. O, może bardziej tak, no ale spójrzmy na fakty, jak to wyszło w ciągu miesiąca całego. Mówimy o miesiącu, zaraz wam to powiem, bo ja tutaj się trochę nie przygotowałem, ale wszystkie mam screeny porobione gdzieś, gdzie wam to będę wrzucał. O lipcu. To jest tak, w lipcu zacząłem moją jazdę na Bolcie. 8 lipca jakby był pierwszy kurs i chyba pierwszy tydzień pracowałem tylko po 4 godziny przez 4 dni, żeby zobaczyć, jak działa aplikacja. Czyli jakby lipiec nie można uznać za jakby pełny lipiec, jakbym chciał dużo godzin zrobić, ale przejdźmy do tego finalnie. Tu są moje zarobki, czyli wyszło 5410 zł. Tyle dostałem od 8 lipca do ostatniego lipca za cały miesiąc. W tym, słuchajcie, no paliwa wyjeździłem za 1290 parę złotych. No to tam 1295 złotych i 51 groszy. No to jakby nie patrzeć, to jest... No ale w tym jeszcze za to jeszcze musiałem oponę zrobić za 50 zł, to wam mówiłem. I klocki hamulcowe kupić, ponieważ tamte drogi piszczały. To też jak mnie śledzicie, to wszystko widzicie. No sumą summarów tam bez 50 zł to wyszło na czysto 3950, no załóżmy 4000, nie? Czyli tak, no nie wiem, czy to dobrze, czy niedobrze, 4 koła zostało to zarobione. Musimy wziąć pod uwagę, że ja uczę się i jeżdżę na jednej aplikacji. Jeszcze dużo rzeczy jest przede mną. Dopiero co prawda ten miesiąc zajął mi poznanie parę kruczków, co mam robić, jakie zlecenia mam odrzucać, czy mogę w ogóle je odrzucać, jak się dzieje, jak ktoś chce mnie wykorzystać, bo słuchajcie, jest naprawdę w tym całym Bolcie jest bardzo dużo do nauki. To nie jest tylko z punktu A do B, to są jeszcze skamy, gdzie podjeżdżacie pod żabkę. Ja wam to wszystko tam wcześniej mówiłem, gdzie oni chcą, gdzie od was WhatsAppa wołają, żebyście kupili te karty, to się zdarza. To są kursy gdzieś, gdzie one są anulowane. Podjeżdżacie pod klienta, klient do was nie wychodzi. To szybko, na szybcika, to już po prostu teraz idzie z automatu. Raportuję takiego gościa Z automatu mi przesyłają rekompensatę, ja to anuluję. To są kasy fiskalne, gdzieś gdzie robicie wydruk z całego dnia, później z miesiąca. Naprawdę to jest wszystko na początku, to jest, jak wam nikt nie pomoże, to jest naprawdę trudne. Uwierzcie mi, że to jest trudne. Jeżeli ktoś by miał, ktoś by was typowo, wiecie, jak małe dziecko za rączkę wziął i poszedł z wami do Monopolu, do baru się napić wódki. Nie, no jeżeli ktoś by was poprowadził, słuchajcie, no to naprawdę by to było szybciej, to byście mogli, nie wiem, w 5 dni ogarnąć tyle informacji, żebyście normalnie już po tygodniu duże pieniądze zarabiali. Wiecie, różni ludzie się do mnie odezwali, dziękuję bardzo. Z niektórymi na telefon w życiu ich nigdy nie widziałem. Niektórzy pisali do mnie maila, że mogą pomóc, oferowali mi swoją pomoc, gdzieś się też na przykład nie odezwałem. Wiozłem też dziewczynę z Bolta, z którą też wymieniłem w czasie tego mojego kursu szybkie informacje. Także cały czas jest dużo nauki przede mną. Teraz już wiem, że ten Bolt chyba troszeczkę wykorzystał mnie, czyli tak jakby te algorytmy na początku były bardzo mocno przychylne dla mnie. Teraz mocno przystopowało. Nie wiem, od czego to zależne jest, ale nie będę ryzykował, chcę się rozwijać dalej i chcę założyć aplikację uberowską. Jakby ten jeden miesiąc dało mi poznać dobrze Bolta, teraz chcę przejść na aplikację uberowską, zobaczyć, jak to się loguje, jak to wszystko działa, jak kasy fiskalne działają i w jednym miesiącu takim też takiej nauki pojeździć na tym. Tutaj już mamy obrys, że zarobiłem 4000. Aha, jeszcze bardzo ważna rzecz, słuchajcie, no bo przez cały miesiąc wyjeździłem godzin 161 i 54 minuty. To jest tyle godzin, ile zrobiłem za te pieniądze, nie? Także to jest ważne, żebyście mogli to wszystko sobie poobliczać. No ale tak jak mówię, teraz będę wchodził pomalutku na Ubera. Nie poddaję się. Jeżeli już stwierdzę, że naprawdę potrafię wszystko, wszystkie kruczki, że no na przykład stwierdzę, że zjadłem zęby na tej taksówce i to mi się dalej nie będzie spinać, to to rzucę. Ale na razie chcę zakończyć albo jakby rozpocząć i nie zakończać ten temat od początku do końca, nie? Czyli zostaję na tej taksówce, na pewno będę latał dalej, chyba że coś się wydarzy. Nie ukrywam, że poznaję też różnych ludzi, gdzieś dzisiaj wymieniamy telefonami, no i jakby może gdzieś tam w przyszłości moja droga, moja kariera się zmieni i pójdę w inną stronę, nie? No bo też nie ukrywam, że jak jeżdżę z budowlancami, to No to po prostu wymieniamy się numerami i nigdy nie wiadomo, co się zdarzy, nie? Gdzieś tam wstępnie coś rozmawiamy, ale jakby jeżeli się wydarzy, to będę wam mówić. No dobra, to na tyle tego podsumowania. Chyba wszystko wam powiedziałem, to co miałem. Podsumowałem wam ten miesiąc i powiem wam jeszcze coś tak od siebie, jeśli chodzi o tą pracę. Kurczę, ta praca to jest taki trochę narkotyk, wiecie o co chodzi. Siedzę jakby w domu, nic nie robię, jest weekend, siedzę z rodziną, odpoczywam, chilloutuję się z Borysem na ten mały basenik se wchodzimy, no jest faza, ale ogólnie jakby jak już chwilę usiądę na kanapę i jakby mam oglądać ten telewizor, czy tam jakiś serial, to tak mnie ciągnie, powiem wam szczerze, że tak mnie ciągnie, żeby wejść na taksówkę i pojechać. <laughs> No i normalnie pojechać, nie chodzi o zarobek, chodzi o tą całą fazę, wiecie, odpalacie ten samochód, jedziecie i wiecie, no i chcecie już podjechać do tej osoby, kto wsiądzie, co ma ciekawego do powiedzenia, no po prostu, no tak, no mocno ciągnie do tego, nie? To są takie plusy jeszcze, no może dlatego, bo się nic nie wydarzyło złego na tej zasadzie, a może, że jeszcze się nie wypaliłem, bo też mi pisaliście, że robiąc 250 kilometrów dziennie, no to się wypalę bardzo szybko. Nie wiem, na razie jest miesiąc minął i podoba mi się, nie? Także jakby mi się nie podobało, to bym wam to powiedział, że to jest ohydne, nie mogę na to patrzeć, ale muszę to robić, ale no te pieniądze, kurczę, czy te pieniądze są słabe? No nie wiem, to na pewno zależy od każdego statusu materialnego. Dla jednego, jeden nie byłby w stanie w ogóle swojego czasu marnować dla takich pieniędzy, a nie jeden powie ok, to mi wystarczy, to jest jakiś tam dodatek do życia i po prostu sobie robię to, co lubię, na tej zasadzie, nie? Także ja jestem z tej drugiej strony, czyli z tej odpowiedzi tej drugiej. No, lubię to, co robię i mi to się naprawdę spina, no co wam mam powiedzieć. No, to nie robiłem, jakby nie robiłem, słuchajcie, tyle czasu i to są pieniądze gdzieś dodane do mojego budżetu. I tak jakby, no dobra, ich nie było, teraz są, no to nie wiem, co z nimi zrobię, no coś się zrobi, nie? Samochód kupię pewnie inny, bo jakby chciałbym sobie polepszyć z narzędziem pracy może na tej zasadzie, jak zostanę. Myślałem nad Teslą, powiem wam, no ale mam kumpla, który mi w ogóle odradził to, mówi, że to potężnie spadek ceny idzie. No i jeszcze jakbym gdzieś tą baterią, wiecie, gdzieś nie wiem, od dołu ją przyhaczył, próg jakiś coś tego, to mówi, to już jest, Emil, koniec w ogóle tej Tesli całej twojej, nie? No chyba, żebym wiadomo płacił jakieś tam autokasko i tak dalej, ale No dobra. Także najprawdopodobniej to będzie Toyota Corolla. Mocno oglądam filmy i patrzę, jakie tam ma spalanie, jak to wygląda. Zresztą taką też Corollą jechałem, co wam nagrałem też krótką wstawkę, bo kumpel przyjechał, to karnąłem się tą Toyotą w miękkiej hybrydzie i fajny samochód za małe pieniądze, bo tam chyba 120 koła trzeba rzucić, a za taką Teslę no to pod chyba 180, ale nie jestem pewny, bo tej Tesli jeszcze tak się nie przyglądałem, bo sobie trochę ją z głowy wybiłem. No dobra, to na tyle tego podsumowania. Odezwałem się do Was i od poniedziałku będę chciał Wam tak w sumie realnie pokręcić całe logowanie na tego Ubera, od czego zacząć i jak to się odbywa. Czy to jest trudne, bo jakby będę przechodził na tą aplikację, to chciałbym. No i ten sam proces rejestracji, bo jak wiecie, na Uber, na Bolta było ciężko, nie? Tam wydziwiali jak smok normalnie, jakby jakiś lot kosmiczny do NASA by miał odbyć. Mam nadzieję, że z Uberem tak nie będzie. Kumpel się rejestrował na Ubera, co prawda w mieście takim turystycznym, gdzieś gdzie mówił, że ten Uber jakby dopiero wchodzi, to nawet takiego jakby przedstawiciela miał, który do niego zadzwonił i tak jakby, słuchajcie, odezwali się do niego sami właśnie, że przez ten cały proces mu pomogą przejść, także o kurczę, od razu na samo dzień dobry jest tu chyba lepiej troszeczkę, ale jak ja to zweryfikuję, to ja wam powiem. Dobra, to na tyle tego filmu. Trzymajcie się. Wy to oglądacie w niedzielę, także miłej pracy od poniedziałku. Cześć. Wam życzę.